No, aż jestem ciekaw tego pierwszego cylindra.
Przystąpimy do wyczyszczenia komór spalania.
Tak, przechodzimy do kolejnego. Jak to w ogóle wygląda?
Ale już, już ewidentnie widać, że nagar stał się płynny
Płynny, tak. piętnaście minut wystarczyło i to zimny silnik.
i mamy generalnie ten nagar już w postaci ciekłej. No i nawet na zaworach widać, już ewidentnie ten nagar po prostu, on zaczyna spływać.
To był nagar, który się tam odlepił. Te cząstki.
No bank.
No już tego nie ma, nie widać go.
Nie ma tego, no.
No.
Przejechałem około siedmiu ośmiu kilometrów.
Zobaczymy, co będzie.
O proszę.
Trochę już nam wypaliło.
No i już tak naprawdę w dalszym ciągu te resztki tego nagaru jeszcze tutaj się znajdują.
Ale już widać kolor natłoka.
Ale widzimy denko tłoka, a tak naprawdę to jest zabieg, który trwał piętnaście minut, tak?
piętnaście minut, tak.
Yy, przypomnijmy, ile pełny zabieg trwa? dwanaście?
dwanaście godzin.
dwanaście godzin, a w intensywnych nawet zabrudzeniach nawet, nawet do dwudziestu czterech.
Do dwudziestu czterech godzin, tak.
Dokopaliśmy się po prostu do denka tłoka, jednym słowem. <laughs> Wyzwanie dla Forte, jednym słowem. Yy, no, trzeba będzie zastosować tutaj dwanaście godzin do komory, zalać po prostu preparat. No i wtedy pe-, będzie prawdopodobnie pożądany efekt, bo już na pierwszym, yy, tu ujęciu widzimy, że jednak piętnaście minut wystarczyło, żeby ten nagar, yy, rozpuścić. Także preparat ewidentnie nam zadziałał. Mamy,
Zobaczmy, czy nam kompresja się wzrośnie lub nie.
mamy pie-, po piętnastominutowym, yy, czyszczeniu pierścieni, po płukaniu.
I po podgrzaniu
Tak.
dwanaście, z dwunastu i pół bar na czternaście.
czternaście. Wyraźna poprawa. Sam jestem zaskoczony. Półtorej atmosfery zdobyliśmy dzięki płukaniu pierścieni piętnastominutowym. piętnastominutowym płukaniu. Drugi cylinder, jedziemy.
Znowu czternaście bar z dwunastu i pół.
Dokładnie. Trzeci cylinder, sprawdzamy.
Lecimy z trzecim. O jeden bar więcej, tam chyba było trzynaście i pół.
Prawie piętnaście, prawie piętnaście atmosfer. Zbliżamy się do okolic nominalnych, tak jak ma nowy silnik. O tyle, o ile możemy liczyć na prawidłowy pomiar też tego urządzenia, widzimy, że w przypadku kolejnych cylindrów jest poprawa, wzrost.
Wzrost.
Także przyjmijmy nawet, jeżeli dokładność urządzenia nie jest taka, jakbyśmy chcieli, wiemy na pewno, że ta kompresja jest na każdym cylindrze większa, więc tak jakby wzrosło i jest procentowo jest po prostu, jest wynik pozytywny.
Wzrosło. piętnaście minut procedury, a przeprowadzimy pełną. dwanaście godzin plus na koniec dodamy pełną linię naszych produktów do procedury odpuszczania pierścieni silnikowych. Przejażdżkę z płukanką, tak.
Robimy przejażdżkę z płukanką w silniku. Mamy zimny totalnie silniczek, dopiero co odpalony po nocy, półtorej tysiąca obrotów. Toczymy się aż do uzyskania pełnej temperatury. Po uzyskaniu pełnej temperatury delikatnie przekraczamy te obroty, żeby to wszystko miało szansę popracować na tej płukance i ruszyć się, żeby ta płukanka miała okazję dot-, dostać się do wanosa, dostać się wszędzie. Za nami jest naprawdę siwo. Wrócimy na warsztat.